Serdecznie wszystkich słuchaczy i oglądaczy. Dziś kolejny materiał z serii lotniczych historii. Bardziej taki zagadkowy, bardziej coś w stylu ogłoszenia, szukam, poszukuję. Dziś temat samolotu He-177 Greif z lotniska Jasionka. Podczas badań, prac nad historią i dziejami operacji Frantic 3 natrafiłem na książkę pana Przemysława Chorążykiewicza, która niestety jest obecnie bardzo ciężko dostępna. On tam też właśnie prezentuje swoje prace na temat tej operacji, poszukiwania zestrzelonych samolotów, miejsc właśnie katastrof, no i też pracy z dokumentami. Wśród tych dokumentów pan Przemysław przedstawia raport jednego z amerykańskich lotników, który już podczas powrotu z nad głównego celu tej operacji Frantic, z nad Mielca, po spełnieniu swojego zadania jako osłony myśliwskiej dla Lightningów, które pełniły wtedy rolę takiego jakby bombowca, wracają sobie dość swobodnie, mają duży zapas paliwa, amunicji, więc mogą sobie jeszcze zapolować na jakieś cele naziemne czy na jakieś pojedyncze niemieckie samoloty. No i tutaj nasz lotnik amerykański wspomina później w raporcie, że lecąc sobie ze swoim skrzydłowym już z nad Mielca, napotykają na startujący z lotniska w Jasionce. To też wiadomo, nie jest napisane, że to jest lotnisko Jasionka czy lotnisko Rzeszów, tylko podana jest tam odległość od głównego celu na południe i mniej więcej to się zgadza. No jedyne takie lotnisko tutaj w tym kierunku i tej odległości, jaką on podaje, to jest właśnie lotnisko w Jasionce. No i podaje, że stamtąd właśnie wystartował z lotniska ten Heinkel He-177, czterosilnikowy, co prawda większość zobaczy tutaj, no jak, przecież ma dwa śmigła, dwie gondole, no ale w każdej gondoli były dwa silniki, więc jest to samolot tak naprawdę czterosilnikowy. I tak jak tutaj zobaczymy w raporcie tego lotnika, nawet z takim rysunkiem sytuacyjnym, to wiadomo, <laughs> właśnie w ogóle zacznę, że ta operacja Frantic 3 odbywała się 25 lipca 1944 roku. To od tego by trzeba było zacząć. No i tutaj jest indywidualny właśnie raport z walki, z operacji. Mamy tutaj numer jego samolotu wyszczególniony, Dywizjon 308. Miejsce tutaj jest właśnie określone od Mielca.
I ten typ samolotu, który został zaatakowany, czyli Heinkel He-177. No i tutaj właśnie lotnik pisze, że zauważył, jak ten samolot startuje z lotniska. Zaraz, gdy ten samolot się troszkę uniósł, ostrzelał ten samolot od godziny 8 od boku. Pierwsza seria nie trafiła. Dopiero kolejne serie coś tam trafiły. Zapaliły ten samolot, zapaliły lewy silnik tego samolotu. I skrzydłowy tego Williama Adaniela, czyli tego lotnika, który strzelał do Heinkla, skrzydłowy Hardeman, zaobserwował, że samolot zawrócił po tym ostrzale, zawrócił w stronę lotniska, próbował lądować, ale niestety ten pożar strawił już na tyle konstrukcję samolotu, że w pewnej odległości przed pasem samolot no, przełamał się, przełamało się skrzydło tego samolotu, uderzył o ziemię i spłonął. No i tutaj wiadomo, mamy na tym raporcie podpisy jako tutaj tego, kto złożył, kto przyjął, kto poświadczył. No i jest to jako zaliczone zestrzelenie temu lotnikowi, zestrzelenie no, bardzo rzadkiego i nietypowego samolotu niemieckiego. Jest to w pewnym sensie jakaś tam gratka tutaj dla naszej historii, dla tych wszystkich badaczy lotnictwa. No i do dzisiaj ani miejsca katastrofy, ani wraku, czyż tam jakiś szczątek nie znaleziono. Ja ten temat już też troszkę męczę, że tak powiem, bo jest bardzo trudny. Tutaj o, mamy zdjęcie, dokładnie ten Mustang z tymi rejestracjami, dokładnie ten Mustang tego lotnika Williama Adaniela sobie latał nad Podkarpaciem, nad Mielcem, nad Jasionką i rzekomo zestrzelił tego Heinkla He-177. No i tutaj dzięki uprzejmości gminy Trzebownisko, czyli gminy tu, gdzie jest lotnisko obecnie Jasionka, to jest lotnisko aeroklubowe. To lotnisko, które to pasażerskie jest wyżej, jest większe, a to jest lotnisko aeroklubowe, które no, do dzisiaj funkcjonuje. No i tutaj mamy zdjęcie lotnicze, troszkę kiepska ta jakość tego zdjęcia jest, ale na tej stronie dostępnej w internecie, to jest ogólnodostępne zdjęcie, trochę lepiej to widać. To już jest zdjęcie wykonane w sierpniu albo wrześniu przez Niemców. Po tym jak oni się wycofali z tego lotniska, widzimy tutaj leje, kratery po bombach, po eksplozjach. Niemcy wysadzili pas startowy, jak się wycofywali, rozorali te pola wzlotów, te trawiaste, gdzie można byłoby lądować czy startować. No i tu już widać na tych zdjęciach, na tym zdjęciu są wyszczególnione właśnie Tam podpisane samoloty radzieckie, jakie zostały zauważone. No jak sobie tutaj oglądamy okolice oś pasa, czyli tu z lewej strony, ja to w trochę lepszej jakości, w lepszym powiększeniu oglądałem. No nie widzę żadnego wraku, a ten samolot nie był mały, tym bardziej, że jako punkt odniesienia mam tu na lotnisku inne samoloty radzieckie, których wymiary znam i jeżeli one są dobrze widoczne, mimo że są małe, a ten niemiecki samolot był 3 czy 4 razy większy od nich, to nawet jego wrak, czy pół wraku powinno być bardzo dobrze widoczne. A niestety nic takiego tutaj nie zaobserwowałem, a jest to już spora odległość, tak? Na tej mapie. Tak samo z tej strony tutaj jest, z prawej strony pasa troszkę jest mniej tego zdjęcia, ale nadal nic tam nie widać. Więc przychodzą nam na myśl wątpliwości, czy ten amerykański lotnik zestrzelił na pewno to tam, gdzie zestrzelił, czy może nie pomylił lokalizacji, czy może to było lotnisko w Turbii albo gdzieś jeszcze indziej. Czy może też pomylił samoloty, może nie strzelał do Heinkla 177. Z racji, że właśnie ten samolot miał silniki w gondolach podwójne, więc wyglądał jak dwusilnikowiec. Może go pomylił z Heinklem 111, a mógł go pomylić z Junkersem Ju-86 w wersji tej PIR, czyli tych wersji daleko dystansowych, tych wysokościowych, które latały bardzo wysoko na daleki zwiat. No bo z daleka mogły być do siebie podobne z racji, że ten Junkers miał potężną rozpiętość skrzydeł, też miał takie wydłużone skrzydła o podobnym kształcie jak Heinkel, no i on miał dwa silniki, więc no nie mamy tej pewności, czy ten amerykański pilot nie pomylił tego Heinkla właśnie z Junkersem, a może po prostu no, szukamy nie na tym lotnisku, na którym powinniśmy szukać. W każdym razie w okolicy nie udało mi się za bardzo od kogokolwiek dowiedzieć o czymś takim. Wiadomo, o samolotach to tam było dużo rozmów o takim rosyjskim, niemieckim, ale nigdy o czymś takim dużym, czy o tym, że tutaj ktoś latał i strzelał do czegoś na pasie, czy w okolicy lotniska, więc to jest taki temat dyskusyjny. No i ten materiał jest moim takim troszkę, taką moją prośbą o pomoc. Może ktoś jest z tych okolic, może ktoś z okolic innego lotniska, w Turbii czy w Stalowej Woli, może tam kojarzy taką historię.
Bo no, fajnie byłoby to wyprostować, czy odkryć, jak to było w rzeczywistości. Może fajnie byłoby może trafić na miejsce katastrofy tego samolotu, jakieś szczątki odzyskać do muzeum dla po prostu no, tej historii, prawda? Więc to jest taki mój tutaj apel o pomoc. Może ktoś coś faktycznie pamięta, może ktoś coś wie. Ja tutaj też zasięgałem w wielu środowiskach tych okoliczno-rzeszowskich, <laughs> tych historycznych i obecnych aeroklubowych i niestety nic mi się nie udało dowiedzieć. Dlatego ten materiał wypuszczam. Sama operacja Frantic 3 jest bardzo ciekawa i o niej na pewno jeszcze będzie osobny materiał o samej operacji, jej w ogóle celu, działaniu i skutkach, ale będzie też osobny materiał albo nawet kilka osobnych materiałów o poszczególnych zestrzeleniach samolotów w ramach tych operacji, no bo Amerykanie wtedy zestrzelili sporo samolotów, nie takich jak tutaj, że nie wiemy, czy one w ogóle były zestrzelone, tylko o takich, które wiemy, że zostały zestrzelone, wiemy, gdzie spadły, mamy z nich jakieś szczątki, relacje świadków, więc tutaj takie bardziej udokumentowane i takie bardziej na twardo, nie? No a tutaj z tym Heinklem no jest spora zagadka, więc coś się musi nie zgadzać. Albo się nie zgadza lotnisko, miejsce po prostu, Niemiec, ten Amerykanin się może po prostu pomylił z lokalizacją tego miejsca, może pan Przemysław Chorążykiewicz się mógł pomylić przecież też z tą lokalizacją tego miejsca, może chodziło o inne lotnisko gdzieś indziej. Może po prostu ten Amerykanin się pomylił z tym, do czego strzelał. Może faktycznie strzelał do tego Junkersa 8-6 wysokościowego, zwiadowczego. Może strzelał do Ju-52, bo z daleka Ju-52, chociaż myślę, żeby go odróżnił, tak, no bo to był dość charakterystyczny samolot. Ale no Heinkla 177 z Junkersem Ju-86 można byłoby pomylić, tym bardziej jak się nie wie o czymś takim jak Ju-86, a wie się tylko o tym drugim typie. Dziwne to jest, że ten skrzydłowy też jest i on to potwierdza, więc we dwóch chyba, nie wiem, no nie zgadali się, słuchaj, ty powiemy, że takiego zestrzeliłem, a później ja powiem, że ty coś tam ten. No myślę, że tu takie przysługi raczej nie miały miejsca. Owszem, Amerykanie tam zawyżali może sobie zestrzelenia, ale to było w przypadku, gdy ostrzelali jakiś samolot, nie widzieli, czy on spadł, no ale dobra. Tyle faktycznie samolotów brało udział w tej bitwie, w tej potyczce, taka ilość brała i oni na przykład określili, że większość czy wszystkie z nich zestrzelili, a później się okazywało, że jednak nie. Więc tutaj nie wydaje mi się, żeby sobie ten samolot, jego obecność lotnik zmyślił. Faktycznie może ten Heinkel 177 był, może to był ten Junkers Ju-86 wysokościowy, tyle że może nie w tym miejscu.
A może w ogóle nie, no nie w tym czasie, nie? No to jest dziwne, zagadkowe, dlatego po prostu stąd ten mój apel i mam nadzieję, że jakiś odzew się trafi. Także to będzie tyle. Jakieś następne materiały też będą za niedługo, postaram się, bo zbliża się rocznica no w grudniu, ale to już można zawczasu troszkę atmosferę podgrzać, więc coś na pewno będzie. Będę starał się regularnie coś wrzucać i proszę o jakiś odzew, o jakąś pomoc w sprawie tego Heinkla. No i na razie dziękuję bardzo. Do zobaczenia.